Dzień dobry. Wczoraj przeglądając komentarze trafiłam na komentarz, w którym pan Robert prosi o pomoc. Myślę, że nie powinnam go zostawiać bez pomocy, tym bardziej, że szykuje się randka. No i mam nadzieję, że może ktoś też z Was skorzysta. Przeczytam Wam, co pisze pan Robert. Pani Dorotko, aż wstyd przyznać, ale nie wiem, jak zrobić zupę pomidorową z rosołu z wczoraj. Tak jak w tej piosence. Rzeczywiście, była taka piosenka. Błagam, uratuje mi Pani spotkanie z piękną koleżanką. Randka jak nic. Mam po weekendzie zawsze rosół od mamy, a koleżanka uwielbia pomidorową. Chcę zabłyszczeć. Pomoże mi Pani? Dzięki z góry. A jak nie, to trudno i tak pozdrawiam. Panie Robercie, ja też pozdrawiam i robimy pomidorową z rosołu z wczoraj. Zapraszam Was na film. Jak zawsze zaczynam od składników, czyli co będzie potrzebne. Już się pewnie domyślacie, że będzie potrzebny rosół z wczoraj. Jak taki rosół ugotować? Znajdziecie link w opisie pod filmem i tam też pojawił się właśnie komentarz pana Roberta. Rosół czy ma być z wczoraj? Może być i taki jest rzeczywiście najlepszy, jak wszystkie zupy, bo one przechodzą smakami, na następny dzień są naprawdę najbardziej smaczne, ale może być również świeży, może być również taki sprzed dwóch dni, czyli jak ugotujecie rosół i jecie jednego dnia, drugiego i trzeciego dnia, już mówicie nie, no już nie ten rosół, chciałbym zjeść, chciałabym zjeść jakąś inną zupę, na przykład pomidorową, to dzisiaj robimy z rosołu. Ja tutaj mam dwa litry rosołu i myślę, że to będzie taka dobra ilość, żeby się odnieść z proporcjami do takiego słoika, w którym mama bardzo często nam daje, jak gdzieś wyjeżdżamy, masz dziecko i jedz zdrowo. Więc w słoiku mamy litr, tu mamy dwa litry, więc łatwo będzie sobie też przeliczyć, zresztą ja Wam podam proporcje. A co jeszcze oprócz rosołu będzie potrzebne? Najłatwiej pomidorową jest zrobić z przecieru pomidorowego. Ale uwaga! Przeciery e, są różnej, można powiedzieć, najprościej gęstości, czyli mają mniej albo więcej wody, co za tym idzie, są bardziej lub mniej intensywne w smaku. Takie typowe przeciery, które możecie kupić w słoiczku, to jest dwustugramowy słoiczek, są bardzo gęste. Z nich nawet jak wyjmujecie łyżeczką, to widzicie, że one utrzymują na łyżeczce swój kształt. Przecier pomidorowy również możecie zrobić sami i może on być bardziej gęsty, czyli bardziej odparowany z wody, bądź bardziej rzadki. Taki na przykład ja sobie przygotowuję jako podstawę sosów. Jak przygotować własny przecier, też Wam umieszczę oczywiście link pod filmem, żebyście mogli zrobić swój własny. Natomiast dzisiaj skupię się specjalnie dla pana Roberta na takim przecierze, który jest kupiony w sklepie, dwustugramowy, bo na nim jest najłatwiej przeliczyć proporcje. A w opisie pod filmem podam Wam również proporcje na taki bardziej rzadki bądź gęsty własny domowy przecier. Ile go będzie potrzeba? Proporcje są bardzo proste, jak dla mnie. Jeśli ma być to tylko taka delikatnie pomidorowa zupa, to pięćdziesiąt gramów, czyli jedna czwarta słoiczka na każdy litr zupy. Zupa może być również bardziej intensywna, czyli bardziej pomidorowa, pomidorowa i wtedy dodaję aż sto gramów na jeden litr zupy. Najprościej, żebyście trafili w swoje gusta, żebyście zrobili pomidorową taką, jak lubicie, zacząć od tej mniejszej ilości. Co jeszcze będzie potrzebne? Jak dla mnie dobra pomidorowa nie może się obyć bez śmietany. Jaką wybrać śmietanę? Tak naprawdę może to być śmietana dwunastoprocentowa, osiemnastoprocentowa. Natomiast ja mam tutaj śmietankę kremówkę trzydziestoprocentową. I taką Wam właśnie polecam z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to śmietana, która ma większą zawartość tłuszczu, a tłuszcz jest nośnikiem smatu, smaku i aromatu, czyli coś, co Wam zawsze powtarzam, i jeśli dodacie taką śmietanę, zupa będzie o wiele bardziej smaczna. A drugi powód to jest o wiele bardziej łatwa śmietanka, jeśli chodzi o dodawanie do gorących zup, bo zwyczajnie ta śmietana się na pewno Wam nigdy nie zważy. Ale nie martwcie się, jeśli nie chcecie kremówki, tylko śmietanę, która się może zważyć taką dwunasto bądź osiemnastoprocentową, też Wam pokażę, jak ją zahartować, żeby się nie zważyła. Ile śmietany? Ja na dwa litry zupy dodaję dwieście gramów, czyli takie typowe, małe opakowanie śmietanki. Co jeszcze tu mam? Mam sól, którą na końcu zawsze doprawiam zupę. Nie mam tu pieprzu, ale pieprzu też dodaję, przyznaję niewiele, ale dodaję dopiero na talerzu. I jest tutaj jeszcze mąka. Mąka jest to dodatek dyskusyjny, który możecie dodać bądź nie. Co spowoduje dodanie mąki? Zupa stanie się nie za mocno, ale jednak trochę bardziej gęsta. Czy ją dodać, czy nie, to już pozostawiam Waszej decyzji. Ja natomiast pokażę Wam, jak ją przygotować, jak ją dodać, a ilość? Jedną taką, no powiedzmy bardziej kopiastą łyżkę na każdy litr zupy. I właściwie to już jest wszystko. Potrzebne będzie jeszcze tylko jakieś naczynie, w którym łatwo będziecie mogli przygotować śmietanę i przecier przed dodaniem do rosołu. No to zaczynamy, a zaczynamy od podgrzania rosołu.
I rosół naprawdę warto podgrzać z kilku powodów. Po pierwsze, w ciepłym rosole o wiele łatwiej będzie Wam rozprowadzić przecier pomidorowy, jeśli zdecydujecie się tylko na dodanie samego przecieru. Tym bardziej jeśli dodajecie, to jest drugi powód, śmietanę, która może Wam się zważyć, też rosół powinien być ciepły. No i jeśli ma być też mąka, no to żeby zagęściła trochę zupę, też musicie zagotować rosół. Rosół się podgrzewa, a podgrzewam go na średniej mocy kuchenki, a w tym czasie przygotuję przecier. Oczywiście taki przecier możecie dodać w tym stanie, który jest bezpośrednio do garnka, ale wtedy trochę się narobicie z jego, można by powiedzieć, rozpuszczeniem, żeby Wam nie pływały takie grudki, trochę musicie się namieszać. I o wiele łatwiej jest przełożyć odpowiednią ilość. To już Waszej decyzji pozostawiam, czy chcecie mocno pomidorową zupę, czy taką średnio. Ja zrobię taką średnio pomidorową, więc przełożę jakieś trzy czwarte słoika do na przykład miseczki. U mnie jest to, jak widzicie, sosierka po to, żeby mi się wygodniej wlewało, bo ona ma właśnie łóżko. I teraz do takiego gęstego przecieru dodaję odrobinę zupy. Ta zupa jeszcze nie musi być bardzo ciepła, ale warto by było, żeby była chociaż trochę ciepła, bo w ciepłym zawsze łatwiej jest rozprowadzić wszystkie substancje. Jak widzicie, mieszam łyżką, dolewam co jakiś czas coraz bardziej ciepłego rosołu. I kiedy już ten przecier jest dosyć rzadki, mogę go dolać do garnka z zupą. Ta zupa nie musi być jeszcze mocno wrząca, wystarczy, że będzie mocniej ciepła. I właściwie taka podstawowa pomidorowa jest już w garnku, ale można zrobić ją jeszcze lepszą, dodając właśnie śmietanę. Jeśli zdecydujecie się na dodanie tylko śmietany i to śmietany trzydziestoprocentowej, możecie wlewać od razu, mieszać, doprowadzić do wrzenia, no i zupa jest gotowa. Jeśli natomiast chcecie dodać mąkę, mąkę należy wcześniej rozprowadzić. I to w każdej śmietanie, bez względu na to, czy będzie to trzydziestka, czy osiemnastka, czy dwu-, czy dwunastka, zawsze należy ją wcześniej rozprowadzić. Jak? Do miseczki, bądź jeszcze lepiej sosierki, przekładam dwie łyżki mąki pszennej tortowej typ czterysta pięćdziesiąt, czyli takiej najbardziej popularnej mąki. I teraz powoli dodaję śmietanę, rozprowadzając mąkę w śmietanie tak, aby nie było grudek.
Na początku, jak widzicie, będzie to dosyć mocno gęste, ale jak będziecie stopniowo dodawać śmietanę, zrobi się bardziej płynne. I tak rozprowadzoną mąkę w śmietanie można już właściwie wlewać do zupy. Można w sumie, jeśli macie śmietanę trzydziestoprocentową. Jeśli jest to śmietana, która może się zważyć, warto ją zahartować. Ja mam trzydziestoprocentową śmietanę, ale obiecałam Wam pokazać, jak to wygląda. Jest to bardzo proste, bo do śmietany, bez względu na to, czy będzie z mąką, czy bez, dolewacie gorącej zupy i szybko mieszacie. Tak wygląda właśnie hartowanie śmietany. No i teraz tak zahartowaną śmietanę, czy z mąką, czy bez, możecie już wlewać do zupy. Mieszajcie cały czas przy tym i zupę doprowadźcie do wrzenia. A po zawrzeniu zupy w garnku należy ją jeszcze gotować przez około dwie minuty, ale na małej mocy kuchenki, po to, żeby zbyt mocno nie bulgotała. I zupa właściwie jest już gotowa. Możecie ją podawać z makaronem, z ryżem albo na przykład z lanym ciastem. Ja podaję z lanym ciastem. Jak przygotować lane ciasto? Znajdziecie link w opisie pod filmem. Jest to naprawdę bardzo fajny dodatek i myślę, że takim dodatkiem nie jedną dziewczynę, panie Robercie, pan urzeknie. No to co, ja przygotowuję szybko lane ciasto, dodaję do zupy. Teraz sprawdzam, jak smakuje, ewentualnie doprawiam solą i pieprzem, jeśli lubicie, bądź od razu na talerzu. No i można podawać. I w ten oto sposób pomidorowa z rosołu z wczoraj gotowa. Ja życzę Wam jak zawsze smacznego, powodzenia i do zobaczenia. Pewno nie możecie przelać z powrotem. Jeszcze raz. I właściwie taka podstawowa pomidorowa jest już w garnku, ale można ją... Podstawowa pomidorowa jest już w garnku. I właściwie pomidorowa już jest gotowa. Ja tutaj mam pomocnika, który mi tak rozrabia, tak hałasuje, że ciężko mi się nagrywa, więc musi mi teraz towarzyszyć. Będziesz mi towarzyszyć, Saba? Myślę, że tak. To jest jej debiut. Witam Was wszystkich, to jest moja Saba. Ale wracając do pomidorowej. Pomidorowa już jest w garnku i to jest właściwie taka podstawowa już pomidorowa. Ja Wam proponuję, ciekawy jest ten mikrofon, prawda? Ciekawy. Chyba musimy nagrać jeszcze raz, ale nie zjadaj mi mikrofonu. Nie zjadaj, nie zjadaj, Saba, nie zjadaj. To co? Dasz coś nagrać?
Dasz?